Cześć, tu Black Johnny. Dzisiaj pokażę wam Bugfielda trzeciego, czyli buga, jakiego tutaj znalazłem. I przy okazji takie mm, śmieszne jakby niedoróbki tej gry. Musimy tutaj wejść do budynku i odnaleźć ciało jakiegoś tam przestępcy, na którego Ruscy wcześniej polowali w poprzedniej misji. My graliśmy tym Ruskiem, Dimą. Teraz patrzcie, tutaj nikogo nie ma, tu też nie, tu też nikogo nie ma, tu też nikogo nie ma, tu też nikogo nie ma.
Nie rób nic głupiego.
I nagle pojawia się znikąd ninja, Rusek Dima.
Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom trzy bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z P L A.
<laughs> Otwierasz lodówkę, a tu Dima. Otwierasz pokrywę od toalety, a tu Dima.
Ten Salomon ma co najmniej dwa cele.
Idziesz do szkoły?
Nowy Jork i Paryż.
Dima jest nauczycielem.
Bomby przewozi transportem publicznym.
<laughs> Dima jest wszędzie.
Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku, na Times Square.
A co do buga, to za chwilę zobaczycie, o co chodzi.
Musimy to powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy.
Bo tutaj musimy zabić żołnierza, który przyjdzie.
Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym.
Ale niestety...
Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
O, właśnie jest. Zobaczcie, gwałcę lewy przycisk myszki i nie mogę strzelić. No i niestety, o, koniec gry, misja nieudana. No szkoda, bo akurat podoba mi się ta kampania. Cześć.